Cześć, witam Cię na kolejnym spotkaniu. Łatwe zarabianie kryptowalut. Dziś giełda Build Your Dream Finance. Jest to jedna z pięciu giełd, z którymi mam bardzo dobry kontakt i stąd mogę dostawać i podawać dalej bardzo ciekawe propozycje, propozycje po prostu dla Ciebie, aby ułatwić Ci, ułatwić Ci start na rynku kryptowalut. I taką propozycję mam dziś z giełdą Build Your Dream Finance. Wiążą się naprawdę bardzo dobre emocje, ponieważ giełda, giełda zrobiła już dla mnie kilka bardzo lukratywnych, lukratywnych ofert właśnie dla moich odbiorców. Były to, były to żywe, żywe pieniądze, że tak powiem, które po prostu były do rozdania i podobnie jest też teraz. Jesteśmy na giełdzie Build Your Dream Finance. Na początku wyskakuje nam informacja, to dla traderów, zero opłat transakcyjnych dla market makera na rynku spot. Jeśli szykujesz zakupy, to możesz zrobić je tutaj bez opłat. Ja na razie klikam. Jesteśmy na głównej giełdzie. Czym charakteryzuje się ta giełda? Charakteryzuje się swoją prostotą, moi drodzy, budowy. Jest to bardzo duży atut dla osób, które cenią sobie szybkość poruszania się po giełdzie i dla osób, które być może są nowe w środowisku kryptowalut. Właśnie ta giełda może być, może być dla nich czymś, czego szukają. Niedługo wchodzi też karta, karta Visa. Robiłem też o tym materiał, także może być to bardzo przydatne narzędzie dla każdego z nas. I przechodzę już bardzo szybko do oferty, którą mam dla Ciebie dzisiaj. Ok, moi drodzy, tak wygląda ta promocja. Jest ona skierowana typowo do osób, które chcą zrobić depozyt, depozyt, czyli do osób, które mają już jakieś zasoby. Jeśli zrobisz taki depozyt, dostaniesz cashbacku. Tak wygląda ten bonus w ofercie pierwszej. Bonus wypłacany jest w postaci bonusowych środków, czy też kuponu. Bonusy są wypłacane raz w tygodniu, zwykle, zwykle jest to piątek, z tym, że pozostałe dwie oferty, w których dostajesz V I P status dwa na miesiąc kolejny przy depozycie pięćset lub więcej, kalkulowany jest na koniec miesiąca i to samo jeśli chodzi o bonus trzeci. Jeśli osiągniesz volume powyżej stu tysięcy U S D T, to oczywiście kierowany jest do traderów, dostaniesz dodatkowo sto bonusu i tutaj mówimy o stówce w żywej gotówce. Wszelkie informacje na temat warunków uczestnictwa w tym konkursie, w tej promocji, w tym bonusie są poniżej opisane jako Event Rules. Możesz je sobie spokojnie doczytać. Skopiuję i wkleję wszystkie te informacje jeszcze raz pod tym filmem. Tyle ode mnie. Serdecznie Was zapraszam na giełdę Build Your Dream Finance i korzystajcie z bonusów, które są dostępne. Ten bonus dostępny jest do dnia dwudziestego września. Tyle ode mnie i widzimy się na następnym spotkaniu. Cześć!